Słuchajcie, są ludzie, którzy w Concealed Carry noszą 9 mm. Andrzej, jaki ty nosisz 9 mm?
Andrzej nosi 90.
Nie wiem.
O, dziewiątka. Zima nosi 45. <laughs> Concealed Carry. A żeby nie było. Nie będę celował do Andrzeja, żeby nie było. 45, rasa porządnie.
Jeśli macie broń, tylko i wyłącznie broń ze sobą, to tam po dobyciu
Tylko 45.
nie ma się co rozdrapniać.
Dziewiątka też da radę.
Nie używać kapiszonów. I pamiętajcie, tylko Concealed Carry 45.
O, jeszcze jedno i można, bo z żywym partnerem tego nie zrobicie, nawet jak ma kask, to jest to takie ciężkie, ale tu fajnie można go z bańki ściągnąć.
Można sobie pozwolić na odrobinę fantazji.
Tak jest, petarda, zabawa, pierwsza klasa.
Serdecznie zapraszamy.
Techrobotics.